Usiadłem, żeby przygotować harmonogram publikacji. Przy okazji wtedy przeglądam niezbędne zasoby. No i wśród zdjęć znalazłem takie, które zostało zrobione nad stawem. Moje myśli poszybowały w kierunku odbić, więc musiał powstać wiersz, który zaraz wam przeczytam. Odbicia. Zawsze prowadzi mnie oko ku w morzu odbitym obłokom, ku w stawie zlustrzonym kwiatom, ku rzece, w której lśni lato. Zaklęty sennym widokiem, z falami się bawię obłokiem, z wiatrem krepuję wód kwietnik, z nurtem rozpuszczam czas letni. I pytam siebie, co zatem tu prawdą jest, co plagiatem.